Co do zasady, za dużo jest wiceministrów. Można by lepiej gospodarować tymi samymi pieniędzmi, które dzisiaj są w Polsce wydawane na administrację, gdyby tą administrację skurczyć, gdyby zmniejszyć liczbę wiceministrów, gdyby zmniejszyć liczbę ministrów. Tak naprawdę optymalne byłoby zmniejszenie liczby posłów. Ale dwa, wyjątkowo bezczelne jest oferowanie takich podwyżek sobie w sytuacji, kiedy ogłasza się minimalne wynagrodzenie dla pielęgniarek, które są naprawdę głodowe. Jeżeli podwyżki to dla wszystkich wraz ze wzrostem gospodarczym i pytanie jest takie, kto za to zapłaci? pięćset plus z kredytu, obniżka wieku emerytalnego z kredytu i pytanie, skąd pieniądze na podwyżki dla e, ministrów, wiceministrów, też z kredytu. Tylko to już przyszły rząd za to będzie wszystko musiał zapłacić.
A jak pan ocenia sytuację, w której e, Komisja do spraw Amber Gold ma liczyć dziewięć osób i ma być po jednym przedstawicielu wszystkich klubów opozycyjnych, e, a pięciu przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości?
Przypomnę, na początku dowiedzieliśmy się, że Platforma dogadała się z PiS-em i przedstawiciela Nowoczesnej nie będzie w komisji Amber Gold. Na szczęście nastąpiła refleksja. I dla mnie najważniejsze jest to, że była reprezentacja wszystkich klubów. I to jest dla mnie kluczowe. Oczywiście prawdopodobnie jedenaście osób byłoby lepszą reprezentacją, ale z drugiej strony ważne, żeby ta komisja była komisją sprawną i dobrze funkcjonowała. I wiem tylko o tym, że decyzję o liczbie posłów w komisji będzie podejmował PiS ostatecznie.
Dysproporcja będzie.
Tak, tylko to będzie mniejsza dysproporcja niż w sytuacji, kiedy Nowoczesnej by nie było w tej komisji. My się prawdopodobnie wstrzymamy od głosu. Przypomnę, to była afera, którą spowodowały wszystkie rządy poprzednie, bo system prawny nie zadziałał. Marcin P., który jest podejrzany, nie powinien był w ogóle móc założyć firmy, a założył. Komisja Nadzoru Finansowego informowała o przekrętach w Amber Gold. Nie, nie, nie zadziałała prokuratura. Informowały media, nie było żadnej reakcji, a Polacy tam tracili pieniądze. W związku z tym dobrze by było zrozumieć, jakie instytucje nie zadziałały, jak to się stało, że nie było reakcji na to wszystko i dlaczego poprzednie rządy, poprzedni ministrowie sprawiedliwości szczególnie, od ministra Ziobra zaczynając, stworzyli taki system, że Amber Gold mógł powstać. To jest dla mnie fundamentalne pytanie. Dlaczego w ramach afery Amber Gold nie rozpatrujemy też afery SKOK? Bo to jest podobna piramida, tylko jeszcze Polacy tego, obawiam się, nie zobaczyli. I kluczową kwestią jest to, że niezbędne są osoby, które nie są uwikłane w ogóle w tworzenie prawa przeszłości, czyli właśnie my, Nowoczesna, która, przypomnę, ani nie rządziła za rządów PiS, ani za rządów Platformy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.